Jak rozluźnić aparat mowy? Przede wszystkim trzeba go używać. Zanim przejdę do bardziej profesjonalnych technik, zdradzę swoją ulubioną, która w istocie zastępuje kilka proponowanych przez profesjonalistów. Jeśli powiem, że najczęściej wykorzystuję ją w samochodzie lub wcześniej pod prysznicem, to nie zaskoczę, że właśnie moją ulubioną techniką jest rozśpiewanie. Włączam sobie playlistę z ulubionymi hitami i po prostu śpiewam na głos, rozgrzewając w ten sposób swój cały aparat mowy i przy okazji ćwicząc dykcję. Nieważne, czy mamy słuch, czy nie, czy fałszujemy, tą częścią nie dzielimy się ze światem, no chyba że z sąsiadami lub przypadkowo spotkanymi przechodniami, którzy akurat przechodzą przez przejście dla pieszych w trakcie refrenu. Oczywiście możemy jeszcze zastosować standardową rozgrzewkę, rozpoczynając od delikatnego masażu krtani. Po krtani czas na mięśnie twarzy, no i samą żuchwę. No właśnie, od masażu jej zawiasów poczynając, później możemy jeszcze wykonywać, o właśnie takie ruchy, otwierając jednocześnie e, buzię. Następnie możemy wykonać ćwiczenie polegające na ułożeniu ust w dzióbek. O, właśnie tak. I z tej pozycji przechodzimy do uśmiechu bez otwierania ust. No i to powtarzamy. O, właśnie tak. Następnie możemy zrobić tak zwaną piłeczkę z wykorzystaniem oczywiście języka właśnie w taki sposób. Możemy też zrobić tak zwany młynek. Znów składamy usta w dzióbek i robimy młynek raz w lewą stronę, raz w prawą. Możemy również zrobić ćwiczenie, które do złudzenia przypomina mycie zębów po zewnętrznej stronie z wykorzystaniem oczywiście języka. O, właśnie tak. No to jeszcze przesuniemy żuchwę w prawo i w lewo. Kolej na otwieranie żuchwy, ale uwaga jest taka, że ćwiczenia tego nie powinny wykonywać osoby, które mają tendencję do wypadania żuchwy. To ćwiczenie możemy wykonywać wolniej, następnie szybciej. Właśnie tak to wygląda. Żeby rozluźnić aparat mowy, możemy również parsknąć, o, na przykład tak.
Na przemian z kląskaniem i przeżuwaniem. Tyle na szybko, bo do tego zestawu można jeszcze dodać trochę ćwiczeń dykcyjnych, ale to już temat na odrębny odcinek SitoWie. Dziękuję, że jesteś ze mną, a jeśli moje treści Ci się podobają, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek na moim LinkedInowym profilu. Do zobaczenia za tydzień.